Projekt samolotu szturmowego pojawił się w 1934 roku. Wówczas rozważano w przedwojennej Polsce dwa projekty. P-38, samolot o odmianie pościgowo-eskortującej do ochrony bombowców oraz bombowiec nurkujący P-39. Otóż Wilk miał być samolotem myśliwsko-bombowym oraz szturmowym, nadającym się zarówno do osłaniania własnych bombowców, jak i przeprowadzania ataków z lotu nurkowego oraz bombardowania z małej wysokości. Miał mieć uzbrojenie z przodu, jak przede wszystkim chodzi tu o działka, karabiny maszynowe oraz uzbrojenie z tyłu do ostrzeliwania samolotów zarówno z przodu, jak i z tyłu. Oczywiście tutaj <clears throat> były dwa projekty opracowane w 1935 roku. Kiedy rozpoczęto pracę, były to projekty inżyniera Dąbrowskiego, który zaprojektował wcześniej bombowiec Łoś oraz Franciszka Misztala. Otóż wygrał projekt Franciszka Misztala i rozpoczęto pracę nad Wilkiem. Prace trwały w 1935 roku i 1936. Otóż tutaj w planie <clears throat> rozwoju lotnictwa na lata 1937-1941 planowano utworzenie aż 10 eskadr pościgowych składających się z 110 samolotów typu Wilk i niewielkiej liczby samolotów rezerwowych. I wówczas planowano, że prototyp zostanie oblatany gdzieś w połowie 1937 roku. I szybki i zwrotny. Tutaj silnik Ranger okazał się zbyt słaby. Podobnie było z silnikiem Foka. Tutaj oczywiście była to kompletna klapa. Przyczyną zepsucia tego, no być może udanego silnika była przedwczesna śmierć w Tatrach inżyniera Nowkuńskiego, który był ojcem całego projektu i odpowiadał za większość prac. Później jego następcy nie mieli tyle talentu oraz możliwości, aby stworzyć udany silnik i dokończyć całą pracę, tak aby wszystko było dobrze. Tutaj dwa prototypy nie sprawdziły się i wówczas Wilk ostatecznie zakończył swój żywot jako niesprawdzony całkowicie prototyp. Nigdy nie mógł wejść do produkcji, ponieważ zabrakło wszystkim silnego silnika wystarczającej mocy, aby nadać temu samolotowi prędkość przekraczającą 500 na godzinę. Więc tutaj w zasadzie tylko Wilka pokazano w grudniu 1938 roku na Międzynarodowym Salonie Lotniczym w Paryżu, gdzie wzbudził sensację, jednak to był egzemplarz niezdolny do lotu. Więc w zasadzie tutaj projekt Wilka nie wypalił. I rozpoczęto próby z nową wersją z Lampartem, który miał być poprawioną wersją Wilka. Jednak od samego początku napotkano na te same problemy. Przede wszystkim znowu tutaj problem z doborem silników. Niestety silniki, jakie starano się do poprawionej wersji Wilka włożyć, również nie były na tyle udane i nie miały tak dużej mocy, aby samolot mógł wejść do seryjnej produkcji. Jednocześnie <clears throat> tutaj po prostu zaczęliśmy to wszystko robić zbyt późno. W momencie wielkich zbrojeń w różnych państwach Europy, zwiastujących wybuch II wojny światowej, nie zdążyliśmy dokonać wielu rzeczy. Przede wszystkim nie udało nam się <clears throat> wdrożyć zarówno samolotu szturmowego Wilk, jak i Lampart do produkcji seryjnej. Poza tym nie było takich możliwości. Sądzę, że samoloty te byłyby wytworzone w kilkudziesięciu, najwyżej kilkuset egzemplarzach. Zakłady w Mielcu produkujące samoloty dopiero się rozbudowały. Budowa KOP-u, czyli Centralnego Okręgu Przemysłowego, ruszyła dopiero w 1936 roku, kiedy wybuchła II wojna światowa. Do końca budowy było jeszcze daleko. Część zakładów nie była jeszcze rozbudowana, a większość była jeszcze niezbudowana, czy była w trakcie budowy. Poza tym naczelne władze wojskowe, łącznie z marszałkiem Edwardem Rydzem Śmigłym, nie chciały przed wybuchem wojny rozpoczynać masowej produkcji sprzętu wojskowego, ponieważ bały się inflacji oraz przede wszystkim nie potrafiły się zdecydować na mobilizację całego społeczeństwa. Wciskali tylko bardzo mierną propagandę pod hasłem silni, zwarci, gotowi. Tutaj oszukiwali polskie społeczeństwo, nie podając prawdziwego obrazu sytuacji, która była bardzo nieciekawa. Jednocześnie też po prostu prowadzono też nieprawidłową politykę, jeżeli chodzi o rozwój lotnictwa. Otóż zamiast sprowadzać nowe typy samolotów jak łosie, karasie czy myśliwce PZPL P-24 do polskich jednostek lotniczych, sprzedawano je za granicę do takich krajów jak na przykład Rumunia, Bułgaria, Węgry czy Grecja. Wskutek tego polskie dywizjony dysponowały w 1939 roku przestarzałymi całkowicie myśliwcami P-11, nie mając ani jednej konstrukcji bardziej nowoczesnej. Nie miały myśliwców. Inną ciekawą konstrukcją był projekt myśliwca konstrukcji inżyniera Wsiewołoda Jachimuka PZL P-24. Prace nad nim trwały w zasadzie w tym samym czasie, kiedy trwały prace nad myśliwcem P-11. Oblatany w 1934 roku pobił rekord szybkości, jeżeli chodzi o samoloty myśliwskie. Był jeden z najlepszych myśliwców w tej klasie i był uznawany za jeden z najlepszych oraz najszybszych myśliwców, ponieważ osiągnął prędkość przekraczającą 400 na godzinę. Chodziło oczywiście o 300 km na godzinę i też był dobrze uzbrojony. Jedna z wersji została uzbrojona w znakomite działka 20 mm firmy Oerlikon, bardzo znanej wtedy firmy produkującej bardzo dobry sprzęt. Otóż PZPL P-24 okazał się znakomitym polskim hitem eksportowym. Był sprzedawany i chętnie kupowany przez takie państwa jak Rumunia, choćby na przykład Grecja czy Turcja, gdzie rząd turecki zakupił dla wojska sporą partię PZL P-24 i uruchomił licencję w własnych zakładach lotniczych tego samolotu. I był to samolot jak na tamte czasy nowoczesny, całkiem dobrze uzbrojony, dwa działka kalibru 20 mm, osiągał prędkość 430 na godzinę, co było w zasadzie większą wartością niż P11, która osiągała tylko niecałe 400 na godzinę.
I nie potrafiła przekroczyć granicy 400 km. Więc tutaj PZL P24 byłby lepszym samolotem dla polskiego lotnictwa. Jednak tutaj błędna polityka polskich władz wojskowych, zwłaszcza generała Ludomira Rajskiego, jeżeli chodzi właśnie o rozwój lotnictwa, spowodowała, że samolot ten nigdy nie wszedł do polskiego lotnictwa wojskowego jako maszyna bojowa, ponieważ generał Rajski bardziej stawiał na rozwój bombowców, ponieważ uwielbiał ten rodzaj samolotu, więc przez to lotnictwo wojskowe w Polsce w okresie międzywojennym znacznie podupadło, jeżeli chodzi zwłaszcza o lotnictwo myśliwskie. I ten znakomity samolot został sprzedany w zasadzie przez CPW, czyli specjalną spółkę do sprzedaży polskiego uzbrojenia za granicę. Takim krajom właśnie jak Rumunia, Grecja czy Turcja. I tutaj bardziej starano się o uzyskiwanie dewiz i twardej waluty niż o wzmacnianie polskiego lotnictwa nowoczesnymi samolotami. I PZPL P24 nigdy nie wziął udziału w walkach. I to jest w zasadzie <clears throat> taka też ciekawostka, że Niemcy bardzo cenili ten model polskiego myśliwca i bali się go. Więc gdyby w 1939 roku został użyty, byłby dla niemieckich Messerschmittów Bf-109 i 110 poważnym przeciwnikiem. Jednak tutaj, mimo tego, że Niemcy doceniali ten myśliwiec i sądzili, że Polacy będą go w obronie kraju używać, myśliwiec ten nie został nigdy użyty bojowo, a szkoda, ponieważ stanowił bardzo świetną i przemyślaną konstrukcję.